Czy miałbyś jakąś poradę, jak pisać takie teksty w takim sensie, że to są takie gry rapowe? Wiesz, o co chodzi? Właśnie przyciągnął ten komentarz moją uwagę, ale właśnie tym, że za bardzo nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, jakie teksty, w jakim sensie. Natomiast y, generalnie to z pisaniem tekstów to jest tak, że albo sobie musisz wymyślić temat i po prostu pod to pisać, czego ja fanem nie jestem, albo musisz sobie spisywać linijki, które na bieżąco przychodzą ci do głowy. I to nie tylko tak, że siadasz i piszesz tekst, w sensie, że o, przez następną godzinę wymyślę tekst do piosenki, tylko po prostu jak masz telefon przy sobie zawsze, idziesz do sklepu, czy gdzieś tam siedzisz w szkole, czy coś w tym stylu, to wtedy sobie spróbuj wymyślać linijki. Po dwie, po cztery i jak ci coś fajnego przychodzi do głowy, to spisuj to. To nie musi być ciągły tekst, ale spisuj sobie, wiesz, otwieraj nową notatkę, spisz sobie jakieś czwórki, bo to jest takie fajne ćwiczenie, które potem właśnie ułatwia na zawołanie pisanie tekstów, nie? Jakby to jest dużo, to, to jest dużo praktyki, a to nie jest takie ćwiczenie, które byś odczuwał, bo robisz to, co ci przyjdzie do głowy, dwie linijki, czy trzy, czy cztery, zapisujesz sobie w ten. W takim sensie, że szyfr. Chodzi ci o jakieś gierki słowne, tak? Kurwa, stary, wydaje mi się, że to najlepszą opcją jest słuchać ludzi, którzy to robią. Jeżeli chodzi o fajne punchliny, to na przykład Słoń. Nikt nie ma w Polsce lepszych punchline'ów niż Słoń. Ale jeżeli chodzi o gry słowne, czy szyfr, czy coś w tym stylu, to nie do mnie to pytanie, bo ja jestem jednak zwolennikiem tekstów e, takich e, to the point, wiesz, o co chodzi, że prosto do celu, więc, więc, e, więc ja się po prostu nigdy nie specjalizowałem w, pisa- we, w, w wymyślaniu takich bardziej zawoalowanych treści.